Znamy ramowy terminarz Ekstraklasy na sezon 2024-2025. Cześć, dzień dobry, witam Was na moim kanale, kanał 365 dni o piłce, Piotr Rzepecki. Słuchajcie, już po zakończonym sezonie Ekstraklasy, natomiast powoli zastanawiamy się, co przyniesie przyszłość i rozmyślamy, jak będą wyglądały rozgrywki najlepszej ligi świata na sezon 24-25. Dziś Ekstraklasa przygotowała dla nas prawdziwą bombę, to znaczy znamy już ramowy terminarz Ekstraklasy, wiemy mniej więcej, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o zbliżające się rozgrywki. Oczywiście nie znamy jeszcze konkretnych dat, natomiast orientacyjnie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, jak będzie wyglądał przyszły sezon i dzisiejszy odcinek właśnie o tym, a więc spojrzymy sobie na najciekawsze spotkania, kiedy będą derby i przede wszystkim też wczytamy się w ten regulamin, to znaczy poznamy szczegóły, detale dotyczące tego, jak został ułożony terminarz rozgrywek Ekstraklasy na sezon 24-25. Na samym początku oczywiście wszystkich bardzo serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, kliknijcie w ten czerwony guzik na dole o nazwie subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych treści na tym kanale. Nie obrażę się także za kciuk w górze pod filmem. A teraz zaczynamy. Sprawdźmy ramowy terminarz na nowy sezon Ekstraklasy. Najpierw kilka podstawowych faktów, to znaczy taki plan ogólny, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o zbliżający się sezon Ekstraklasy. Początek, a więc kolejka inauguracyjna przewidziana jest na 19 lipca 2024 roku, to jest piątek, no i standardowo, jak zresztą zawsze, kolejka będzie od piątku do poniedziałku. Tutaj absolutnie nie ma żadnych zmian, no i też szczegółowy terminarz poznamy wkrótce, tak jak to było zresztą w zeszłych rozgrywkach. Natomiast końcówka sezonu to jest kolejka 304 datowana na 24 maja 2025 roku. No i standardowo ta ostatnia kolejka kończąca sezon Ekstraklasy będzie w formule multiligi, 9 meczów jednocześnie, no i wówczas dowiemy się, kto będzie mistrzem Polski, kto spadnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też ważna zmiana to jest gdzieś fakt, że ta pierwsza część sezonu nie będzie specjalnie rozciągnięta z uwagi na warunki atmosferyczne, to znaczy 18 kolejek zostanie rozegranych na jesień, a 16 zostanie rozegranych na wiosnę. Z takich innych podstawowych, powiedziałbym, informacji, no to są terminy rezerwowe przewidziane dla pucharowiczów, no i też dla finalistów Pucharu Polski. Jeżeli chodzi właśnie o terminy rezerwowe, to jest odpowiednio 24 dzień września, 14 grudnia, 5 lutego, 23 kwietnia i 14 maja. Standardowo też liczba meczów to będzie 306, a więc po 9 na kolejkę przez 34 serie gier. Jeśli chodzi o inne takie ważne korekty, to na stronie Ekstraklasy czytamy. Zgodnie z naszą prośbą o przedstawienie uwag kluby zgłosiły ponad 60 wniosków do swojego terminarza. Chcieliśmy, aby był on dostosowany do optymalnych okoliczności, a mamy świadomość, że niektóre stadiony pełnią rolę również obiektów kulturalnych, na których odbywają się m.in. koncerty. Braliśmy pod uwagę również remonty lub budowę obiektów, maratony czy inne imprezy zewnętrzne. Uwzględnione zostały również uwagi, które zgłosiły kluby reprezentujące nas w europejskich pucharach. Sezon rozpoczniemy od meczów Mistrza Polski i jednego zespołu grającego w Lidze Konferencji. Chcemy, aby początek sezonu był naprawdę mocny. Rozgrywki startują przed drugą rundą kwalifikacji Ligi Mistrzów oraz Ligi Konferencji, dlatego nasze zespoły będą miały więcej czasu na przygotowanie, mówi Marcin Stefański, dyrektor operacyjny Ekstraklasa SA. I to jest naprawdę ważna informacja. Mówię o tym rozpoczęciu sezonu z przytupem, bo ja wielokrotnie zresztą apelowałem o to, żeby start sezonu, czy też początek rundy wiosennej, to były duże wydarzenia, wzorem też tego, co dzieje się za granicą, a więc no na przykład w tych mocnych ligach, kiedy mistrz kraju rozpoczyna nowy sezon rozgrywek, a więc mamy pewność, że start sezonu to będzie na pewno mecz albo w Białymstoku, albo w Warszawie, albo we Wrocławiu. Chodzi tutaj o to, że oczywiście tym domowym meczem gdzieś będzie ta konfrontacja jednego z pucharowiczów, no i to też zapowiada naprawdę ciekawy start sezonu. Natomiast ważna informacja, bo gdzieś tutaj wyszedłem z inicjatywą, rozplanowując sobie ten sezon Ekstraklasy i przytoczyłem najciekawsze mecze w danej kolejce, a więc z każdej kolejki wybrałem sobie 2-3 spotkania. Oczywiście wiem, że za wcześnie na spekulacje, że to jest takie wróżenie z fusów i że te moje wybory są dość subiektywne, natomiast chciałem, żebyśmy tak bliżej poznali ten nowy sezon Ekstraklasy i tak mniej więcej wiedzieli, na co się przygotować, gdzie będą ciekawe mecze, gdzie będą hity i gdzie będą konfrontacje derbowe. Natomiast tutaj naprawdę jedna duża gwiazdka, bo w kolejnym sezonie Ekstraklasy no tych derbów będzie malutko. No dość powiedzieć, że tutaj nie będzie konfrontacji w Łodzi, a więc tych meczów między Widzewem a ŁKS-em na poziomie Ekstraklasy. Doskonale też wiemy, że spadła Warta Poznań, a więc nie będzie derbów Poznania między właśnie Lechą a ekipą Zielonych. No i też nie będzie chociażby tych fantastycznych meczów z udziałem Ruchu Chorzów i Górnika Zabrza, więc wielkich derbów Śląska. No przecież niebiescy spadli z Ekstraklasy. Wydawało się, że będziemy mogli liczyć na poziomie Ekstraklasy na dwie ciekawe konfrontacje, mianowicie na derby Trójmiasta. Natomiast doskonale wiemy, że Lechia do Ekstraklasy awansowała, natomiast nie udała się ta sztuka Arki Gdynia. Żeby specjalnie przedłużać, spójrzcie na moim zdaniem najciekawsze mecze przyszłego sezonu Ekstraklasy, a więc wybrałem sobie właśnie dwa, góra trzy spotkania z każdej kolejki, no i sprawdźmy mniej więcej, na co warto czekać. Jak w tej chwili widzicie, to jest kolejka pierwsza, druga, trzecia, a także czwarta. Możecie sobie oczywiście film zastopować, żeby sprawdzić, natomiast moim zdaniem to będą odpowiednio takie spotkania, więc Jagiellonia Puszcza, starcie mistrza Polski z ekipą Żubrów, dalej mamy mecz Legii z Zagłębiem i Śląska z Lechią Gdańsk. Jeżeli chodzi o drugą kolejkę, powiedziałbym wstępnie datowana na 27 lipca, natomiast generalnie te wszystkie daty w nawiasach to są soboty. Tutaj też warto to podkreślić, że tak zresztą Ekstraklasa napisała, a więc tak orientacyjnie, żebyśmy gdzieś to mogli umieścić w kalendarzu, natomiast doskonale wiemy, że każda kolejka będzie rozciągnięta od piątku do poniedziałku, natomiast patrzymy na konkrety i druga kolejka to jest mecz m.in. Widzewa z Lechem Poznań czy Lechii z Motorem Lublin. Też jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądał właśnie Beniaminek z Lublina.
Trzecia kolejka to jest mecz Górnika Zabrze z Pogonią Szczecin, Lecha Poznań z Lechią Gdańsk, GKS-u Katowice z Rakowem Częstochowa. Czwarta kolejka z kolei to jest mecz na terenie Motoru Lublin. Przyjedzie do drużyny Beniaminka mistrz Polski z Białegostoku. To też są mecze Rakowa z Lechem Poznań czy Widzewa Łódź ze Śląskiem Wrocław. Natomiast patrzymy na kolejkę piątą, szóstą, siódmą i ósmą. To jest odpowiednio mecz Górnika Zabrze z Rakowem Częstochowa. Te konfrontacje na linii Górnika z Rakowem zawsze były emocjonujące. Legia gra z Radomiakiem Radom, a więc mecz derbowy, mecz przyjaźni. Szósta kolejka, końcówka sierpnia, to jest m.in. mecz Lecha z Pogonią Szczecin, Śląska Wrocław z Legią Warszawa. Dalej patrzymy na dzień 31 sierpnia. To jest siódma kolejka i mecze Legii Warszawa z Motorem Lublin, Pogoni Szczecin ze Śląskiem Wrocław i Jagiellonii Białystok z Widzewem Łódź. Później jesteśmy już po tej pierwszej przerwie związanej z zgrupowaniem reprezentacji. To jest mecz w Warszawie pomiędzy Legią a Rakowem Częstochowa. No i później to też będzie ciekawe starcie, a więc Lech Poznań gra z Jagiellonią Białystok. Patrzymy dalej na końcówkę września, czy właściwie przełom września i października. To jest kolejka dziewiąta i mecze Lecha Poznań ze Śląskiem Wrocław. Pogoń Szczecin konfrontuje się z Legią Warszawa. Mamy też mecz Górnika Zabrze z GKS-em Katowice, a więc no to będą jednak ciekawe derby, takie naprawdę fajne mecze. Mecze też podszyte, powiedziałem, taką atmosferą raczej przyjaźni, bo te dwa kluby nie są zwaśnione, natomiast doskonale wiemy, jaka to jest konfrontacja, w jakim regionie. Patrzymy dalej na kolejkę dziesiątą, to jest m.in. spotkanie Legii Warszawa z Górnikiem Zabrze. Tydzień później to będą konfrontacje Lecha Poznań z Motorem Lublin i Jagiellonii Białystok z Legią Warszawa w ramach 11. kolejki. 12. kolejka z kolei przygotowała dla nas m.in. starcia Rakowa Częstochowa z Pogonią Szczecin, Cracovii z Lechem Poznań, więc taki mecz przyjaźni, na pewno ciekawa konfrontacja, i Lechii Gdańsk z Legią Warszawa, więc tutaj Legia przyjedzie na teren Beniaminka. 13. kolejka, no kto wie, być może dla niektórych pechowa, natomiast to jest w okolicach 26 października. Śląsk Wrocław gra z Rakowem Częstochowa, Widzew Łódź z kolei podejmuje Górnik Zabrze. Idziemy dalej, 14. kolejka, Legia gra z Widzewem, Górnik z Jagiellonią, a Zagłębie Lubin z Śląskiem Wrocław, więc derby Dolnego Śląska. 15. kolejka, więc dochodzimy już do połowy listopada, Jagiellonia gra z Rakowem, Lech Poznań mierzy się z Legią Warszawa. 16. kolejka to jest końcówka listopada, Jagiellonia Białystok gra ze Śląskiem Wrocław, a Lechia Gdańsk podejmuje Pogoń Szczecin. Patrzymy dalej, kolejka 17, Pogoń gra z Jagiellonią, Widzew Łódź z Rakowem Częstochowa, tydzień później z kolei, to już jest końcóweczka rundy, ostatnia kolejka właśnie, jeżeli chodzi o ten rok kalendarzowy 2024, Górnik Zabrze, Lech Poznań, Raków Częstochowa, Motor Lublin i Lechia Gdańsk, Śląsk Wrocław. Natomiast pierwsza kolejka tego 2025 roku, a więc tej fazy rewanżowej, to jest mecz Lecha Poznań z Widzewem Łódź i między innymi Motoru Lublin z Lechią Gdańsk. Z kolei później mamy konfrontację w Gdańsku między Lechią a Lechem Poznań, no i też bardzo ciekawy mecz, tak się przynajmniej zapowiada, Pogoń Szczecin, Górnik Zabrze. Zmierzamy już powoli do końca sezonu, 21. kolejka, Lech Poznań gra z Rakowem Częstochowa, Śląsk Wrocław mierzy się z Widzewem Łódź, 22. kolejka, Radomiak Legia, więc ponownie mecz przyjaźni Tym razem w Radomiu. Widzew z kolei gra z Pogonią Szczecin, a Raków podejmuje Górnik Zabrze. Początek marca, Legia gra ze Śląskiem, Pogoń z Lechem, Jagiellonia z GKS-em Katowice. Natomiast 24. kolejka to są m.in. mecze Śląska-Wrocław z Pogonią Szczecin, Motor gra z Legią Warszawa, Widzew Łódź rozgrywa swój mecz z Jagiellonią Białystok. 25. kolejka, więc połowa marca, Raków mierzy się z Legią Warszawa, bardzo ciekawy mecz, natomiast na stadionie Mistrza Polski, a więc w Białymstoku, Jagiellonia podejmuje Lecha Poznań. 26. kolejka, końcówka marca, Cracovia gra z Puszczą, więc w cudzysłowie derby Małopolski, Legia Warszawa gra z Pogonią Szczecin, Korona z kolei mierzy się z Radomiakiem, a więc tu mówimy o takim naprawdę dużym święcie w regionie. No przecież wiadomo, czym gdzieś się charakteryzują te mecze, więc właśnie na linii Kielce, Radomiak. Dalej to jest 27. kolejka, piąty dzień kwietnia, Górnik Zabrze gra z Legią Warszawa, z kolei Widzew Łódź mierzy się z Lechią Gdańsk. 28. kolejka to jest mecz m.in. Legii Warszawa z Jagiellonią Białystok i Motoru Lublin z Lechem Poznań. No i już dosłownie końcóweczka sezonu, kolejka 29, Pogoń gra z Rakowem, Lech mierzy się z Cracovią, Legia Warszawa z Lechią Gdańsk, kolejka 30 to jest Raków Śląsk, Górnik Widzew, GKS Katowice, Legia Warszawa, 31. kolejka, początek maja, już będziemy po Pucharze Polski, Widzew gra z Legią, Jagiellonia z Górnikiem, z kolei 32. kolejka to są mecze m.in. Legii Warszawa z Lechem Poznań, Rakowa Częstochowa z Jagiellonią Białystok i Górnika Zabrze ze Śląskiem Wrocław. No i już finisz rozgrywek, być może będziemy już znali nowego mistrza, być może będziemy znali ekipy, które spadną z Ekstraklasy do pierwszej ligi, natomiast kolejka 303, a więc na tydzień przed końcem rozgrywek, Śląsk Wrocław, Jagiellonia Białystok, Cracovia, Legia Warszawa, Pogoń Szczecin, Lechia Gdańsk. No i już tutaj jesteśmy w ostatniej kolejce, specjalnie wypisałem wszystkie mecze, żeby sobie to gdzieś zobrazować, jak będzie wyglądała ta ostatnia kolejka, a więc rozgrywana w formie multiligi. Górnik Zabrze, Korona Kielce, Jagiellonia Białystok, Pogoń Szczecin, Zagłębie Lubin, Cracovia, Lech Poznań, Piast Gliwice, Lechia Gdańsk, GKS Katowice, Legia Warszawa, Stal Mielec, Puszcza Niepołomice, Śląsk Wrocław, Radomiak Radom, Motor Lublin, no i Raków Częstochowa, Widzew Łódź. Tak wyglądają gdzieś wstępne plany na nowy sezon Ekstraklasy. Proszę się na mnie nie obrażać, jeżeli czyjś klub, który na przykład śledzicie, nie pojawił się tutaj na grafice albo pojawił się dopiero w ostatniej kolejce, bodaj chyba Stal Mielec została tak przeze mnie bezczelnie zignorowana, natomiast naprawdę chciałem wytypować takie naprawdę duże mecze hiciory, no i też właśnie mecze takie derbowe, natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, na te derby gdzieś no nie będziemy mogli specjalnie liczyć z uwagi na to, że tak się to wszystko ułożyło, jeżeli chodzi o zestawy ekip na poziomie Ekstraklasy, natomiast podobny case jest przecież w pierwszej lidze, bowiem nie będzie właśnie już derbów Trójmiasta i na przykład derbów Rzeszowa, no bo doskonale wiemy, albo nie wiecie, że nie oglądacie pierwszej ligi, że Resovia spadła na trzeci poziom rozgrywkowy. Tak to wyglądało w skrócie. Dajcie koniecznie znać, na jakie mecze wy najbardziej czekacie, które konfrontacje was najbardziej elektryzują, czy nie możecie się doczekać no przede wszystkim tych Beniaminków, a więc Motoru Gieksa, a także Lechii Gdańsk, bo ja mówiąc wprost też się właśnie zastanawiam, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o te nowe twarze, zwłaszcza czytając gdzieś te najnowsze publikacje transferowe, no bo tak jak powiedziałem wcześniej, to się nam wszystko będzie klarować, to znaczy wkrótce poznamy też kadry obu drużyn i będziemy mogli już tak w pełni się pobawić w takie porządne typowanie, także też od razu Was zapraszam serdecznie. Wkrótce na moim kanale pojawi się taki duży konkurs przed początkiem sezonu, natomiast myślę, że teraz to byłoby głupie, takie trochę nie do końca fair, gdzieś typować czarnych koni, mistrza Polski, spadkowiczów i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że możemy spokojnie poczekać do początku rozgrywek i na kilka dni właśnie przed startem sezonu pobawić się w typowanie. Kanał 365 dni o piłce. Dajcie koniecznie kciuk w górze pod filmem, jeżeli materiał Wam się spodobał. Nie obrażę się także za subskrypcję kanału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.